Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec i witam was wszystkich bardzo serdecznie w 13. odcinku z gry Detroit Become Human sezon drugi. I widzę, że mamy dzisiaj znowu Connora i znowu jesteśmy <clears throat> w tym takim dziwacznym miejscu. Też pisaliście pod odcinkiem wtedy, kiedy Connor widział się z Amandą, żeby ten kamień zapamiętać. Ja nie wiem, czy ja go w ogóle widziałem w pierwszym sezonie, czy po prostu tak wiecie, bardzo chaotycznie i w ogóle... O, tam jest ten kamień znowu chyba, tak mi się wydaje. Natomiast też w ogóle ktoś pisał pod ostatnim odcinkiem z Connorem, jak był ten quick time event i ten pościg i to wszystko było, że naprawdę teraz te quick time eventy idą mi znacznie lepiej niż za pierwszym razem w pierwszym sezonie. Także jest mi bardzo miło, dziękuję bardzo, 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 bardzo. Dobra, coś tam niby zrobiliśmy znowu. Nie wiem, czy to za każdym razem mam robić, czy just. Okej, czy ja się mogę rozejrzeć, gdzie ta pani piękna stoi? Chyba gdzieś tam pewnie, znowu za tym mostem. Chodź, Connor, pójdziemy tam. Zobaczymy, czego ci ona od nas żąda. Bo myślę, że czegoś na pewno. Kamera mnie denerwuje. O, teraz jest lepiej. W ogóle pada deszcz. Pada deszcz. O, tam jest Amanda. Dobra, widzę ją. A czy my coś możemy tutaj ewentualnie jeszcze sobie odkryć, zdobyć, dotknąć, pomacać? Nic nie mogę już więcej? Chyba nie. Dobra, idziemy do niej, no bo co? No nic, no patrzcie, no nic się nie świeci, no.
Witaj, Amando.
Connor, czekałam na ciebie.
Naprawdę?
Przejdziemy się trochę?
No, już się boję tej przechadzki. Co nam powiesz ciekawego, droga pani?
Tamten defekt mógł mieć przydatne informacje. Szkoda, że nie udało ci się go złapać.
Defekty działają irracjonalnie, dlatego trudno jest przewidzieć ich zachowanie. Ale mogłem być skuteczniejszy.
Udało ci się czegoś dowiedzieć?
Znalazłem jego dziennik. Jest zaszyfrowany. Odczytanie go zajmie tygodnie.
Coś jeszcze?
Ściany mieszkania pokrywały rysunki labiryntów i symbole. Podobnie jak inne defekty, miał obsesję na punkcie RA9.
No tak.
Prawie udało ci się schwytać tamtego defekta.
Jak wyglądają twoje relacje z porucznikiem?
<clears throat> Są dziwne. <clears throat>
Był wdzięczny za to, że ocaliłem mu życie. Nic nie powiedział, ale wyraził to na swój sposób.
Mamy mało czasu. Defektyzm wciąż się rozprzestrzenia, to tylko kwestia czasu, zanim dowiedzą się media. Musimy coś zrobić. Za wszelką cenę.
Rozwiążę tę sprawę, Amando. Nie zawiodę cię.
Mamy nową sprawę.
Oho.
Znajdź Andersona i zbadajcie to.
No dobrze. Jak Amanda każe, tak ja łażę. No bo co? Taksówki są super, słuchajcie. Mógłbym mieć takie auto. Dziwaczne. Z Hankiem mamy przyjaźń. O, wow. To jest chyba jego dom teraz, tak mnie się wydaje. Zapukaj grzecznie.
Poruczniku Anderson! Jest pan w domu?
Ding dong. Dobra, znajdź sposób. Skoro nie drzwiami, <clears throat> to może jakimś oknem. Czekajcie. Mamy jakieś trzy opcje, w sensie jedna jest odblokowana, a dwie jeszcze nie. Czy my tu możemy coś? <gasps> Hank jest nieprzytomny!
Poruczniku Anderson!
O gosh, zbij tą szybę. Dawaj!
Spokojnie! Sumo! Nie jestem groźny. Widzisz? Wiem, jak się wabisz. Uratuję twojego pana.
No sumo jest przepiękny. Dobra, wstawaj, Connor. Tak, możemy sobie zobaczyć, co z Hankiem, ale czy my możemy coś jeszcze? Chyba nie, dobra. Co my tu mamy? Szkocka whisky, okej. Rewolwer, pozostał jeden pocisk.
Ślady alkoholu, dobra, i serce. Nieznaczna arytmia, brak, okej.
Poruczniku! Pobudka, poruczniku! To ja, Kon.
Jezus, Connor! Jesus.
Spróbuję teraz pana jakoś otrzeźwić.
Ej!
Tylko uprzedzam, to nie będzie przyjemne.
Zostaw mnie, jebany androidzie! Wypierdalaj z mojego domu!
Przepraszam, poruczniku, potrzebuję pana.
No ale on w takim stanie to raczej nie nadaje się do śledztwa.
Z góry dziękuję za pańską współpracę.
Weź, wypierdalaj mi stąd! Ej!
Do łazienki, a przepraszam, excuse me, where is bathroom?
Sumo! Bierz go! Dobry pies. Bierz go!
A, to że tu, okej.
Kurwa, chyba się zżygam.
Dobra, podnoś go.
Ale zostaw mnie w spokoju, ty dupku.
Boże.
Nigdzie się nie ruszam. Co ty kombinujesz? O nie, nie, nie. Nie kąpię się. Dziękuję.
Przepraszam, poruczniku.
Ojej.
To dla pana dobra.
Ale to chociaż ciepłą wodę mu daj. Nie zimną.
Wyłącz to! Wyłącz! Po chuj żeś tu przylazł.
43 minuty temu zgłoszono morderstwo. Nie znalazłem pana w barze, więc przyszedłem tutaj.
Kurwa mać, jestem jedynym gliną na świecie, którego we własnym domu napada jego pieprzony android. Nie możesz mi dać spokoju.
No ciężko.
Niestety nie mogę. Przydzielono mi tę sprawę, ale bez pana jej nie rozwiążę.
Leję ciepłym moczem na twoją sprawę.
Poruczniku, nie jest pan sobą. Musi pan...
Koniec tego, słyszysz? Wypieprzaj mi stąd!
Jejku.
Rozumiem. Mam nadzieję, że upora się pan ze swoimi problemami.
To morderstwo. Co o nim wiemy?
O!
W klubie Go-Go znaleziono zwłoki mężczyzny. Podobno w sprawę może być zamieszany android.
Dobra, trochę świeżego powietrza nie zaszkodzi.
Jednak!
W sypialni powinny być jakieś ciuchy.
Przyniosę.
Dobra, ale zanim, to ja bym, słuchajcie, się tutaj jeszcze rozejrzał, bo może być coś, co będziemy mogli potem sobie wykorzystać.
Idź do kuchni. Tak, tak, wiem, czysto ubranie, ale poczekajcie, bo może... Nie wiem, może coś tutaj na szafce, na blatach. Nic, nigdzie? Tutaj coś w pokoju, jakiś telewizor, książka. Też nie. A co na kompie robiłeś? Nie, no chyba też nie. Dobrze, gdzie jest sypialnia? Jest to teraz bardzo ważne pytanie. Naprzeciwko? No okej. Mamy sypialnię. Poczekajcie, a może coś tutaj gdzieś, jakieś coś, nic? Nothing? Nothing?
Co chce pan założyć?
Obojętnie.
Pasiasta weź. Ubierzmy go jakoś tak. Dobra, to dajmy mu to, skoro i tak nie możemy niczego nowego odkryć.
Wszystko dobrze, poruczniku?
No just żyga.
Tak. Wspaniale. Tylko daj mi 5 minut, okej? No.
Pewnie.
Ojej. O, i teraz możemy się dowiedzieć. No to czat. Dobra, wejdź do sypialni.
Prezydent Warren dała Rosji oficjalne ostrzeżenie.
Tu mam jakąś gazetę. Proszę bardzo.
Zażądała natychmiastowego wycofania rosyjskich oddziałów z regionu Arktyki. Kreml na razie nie reaguje, ale konflikt bez wątpienia coraz bardziej się nasila.
Dobra, zostaw to. Co my tu możemy? Czekaj tam.
Wielu ekspertów twierdzi, że widmo
Może coś w sypialni będzie jeszcze. Szafka nocna, coś?
II wojny światowej zbliża się coraz bardziej.
Nic? Nic? To jest tylko zegarek. No dobra, chodźmy do salonu. Poczekajcie, a co jest w ogóle tutaj? Możesz to otworzyć? Nie możesz, okej. Co? Słuchaj? No.
Wszystko dobrze, poruczniku?
Dobra, chodź, bo marnujemy czas, Connor, a wypadałoby się czegoś dowiedzieć o nim, naprawdę. Tak, tu coś mamy. Autumn Blues. Lubi jazz. Dobrze. To jest bardzo sympatyczne. Zmień kamerę. O, bo tu coś się świeciło jeszcze. Grzejnik, nie wiem. A, grzejnik, pies. Sumo, jaki ty jesteś rozkoszny.
Dobra. Co jeszcze możemy? Tam już teoretycznie niby nic. W kuchni jeszcze są rzeczy, dobrze. Coś na stole. No jest coś na stole. Jest, czekajcie. Au, pokaż mi to tu. Aha. Nic nie mów. Po co go drażnić? Podnieś krzesełko. Proszę bardzo. Co jeszcze możemy? To było jakieś... Co to jest? To jest zdjęcie? Co to tu jest? No tu coś jest, ale jak ja mam to... A teraz, okej. Analizuj. Cole Anderson. Ojej, no tak. Nie pamiętałem tego chyba już, tak mi się wydaje. Are you ready, Hank? O, Jezu, Boże, jaki jest rozkoszny.
Bądź grzeczny, Sumo. Niedługo wrócę.
Rozkosz! O. No dobrze, mamy, słuchajcie, rozdział ogarnięty. Statystyki znajomych. Aha, wzorzastą wzięli. Czegoś nie odblokowałem jeszcze. Patrzcie, dwóch rzeczy. Kurde, czego? Użyj dzwonka. Ojej! To było tyle opcji, naprawdę? No dobrze. Aha, i teraz jesteśmy w drodze do klubu Eden, czyli pewnie kolejny rozdział to będzie klub Eden. Pamiętam, że w pierwszym sezonie ten odcinek dostał jakieś tam ostrzeżenie od YouTube'a, że jest dla... Nie wiem, jakiś obraz... Nie pamiętam, jak to było, ale coś było nie tak. Pamiętam, że YouTube miał problemy, bo tam były te takie, wiecie, androidki dość skąpo odziane. No dobra, moi drodzy, kończymy sobie dzisiejszy odcinek. Słyszymy się niedługo w kolejnym Lowki Kiski Bez Łaski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. I do następnego. Trzymajcie się, cześć, buzi, buzi, pa, pa!